Macedonia, a właściwie to północna Macedonia, do niedawna Fyrom, znaczy kraina ludzi wysokich. Macedonia znaczy kraina ludzi wysokich. Średnia wysokość mężczyzn to metr siedemdziesiąt dziewięć. Tyle co ja. Cześć na kanale Motyl i Globus. Dzisiaj w formacie Geografia w dziesięć minut przedstawię wam kraj, który zmieniał flagi jak rękawiczki, a dodatek miał bardzo surową ciocię. Ważna uwaga, ten format jest dość krótki, dlatego ma swoje określone ramy. Pewnie nie wyczerpuje tematu, ale dziesięć minut to dziesięć minut. Pierwsza część zawsze to granice i zaczynamy od granic. Macedonia, a właściwie Republika Macedonii, jest krajem bałkańskim. Znajduje się w samym sercu Bałkanów, jest krajem górzystym. Ze wszystkich stron właściwie otoczony jest górami, więc w teorii powinien być niezdobyty. W praktyce różnie bywało. Natomiast jeśli chodzi o średnią wysokość, faktycznie jest w czołówce po Austrii, Szwajcarii i Andorze, najwyżej położonym krajem w Europie. W tym kraju właściwie nie ma nizin. Na upartego znajdziemy je tylko wzdłuż doliny rzeki Wardar i to naprawdę w jej dolnej części tylko, w okolicach miejscowości Bogorodica. Bogurodzica. Biegnie tędy też jeden z najważniejszych korytarzy transportowych kolejowo-drogowych w Europie. Od północy graniczy z Serbią na długości dwieście dwadzieścia jeden kilometrów, ale odliczając Kosowo, to tylko na pięćdziesięciu kilometrach. Od wschodu z Bułgarią na stu czterdziestu ośmiu kilometrach, od zachodu z Albanią na stu pięćdziesięciu jeden kilometrach, a od południa ze swoimi ulubieńcami, Grekami, na długości aż dwieście czterdziestu sześciu kilometrów. Mógłbym pociągnąć nieco temat i wspomnieć o memowych wojnach pomiędzy Macedonią a Grecją, często opierających się na pewnych kompleksach, ale też wyobrażeniach o sobie nawzajem, ale nie wspomnę, poprzestanę na tym, bo to jest poważny program. Wspomnę tylko o macedońsko-bułgarskich wojnach memowych. Też istnieją. Północna Macedonia jest krajem południowo-słowiańskim, taki paradoks. Język również należy do grupy południowo-słowiańskich razem z bułgarskim. I co ciekawe, są to dwa języki jedyne słowiańskie, gdzie nie odmienia się rzeczowników przez przypadki. Przykład. Nie teraz mama jest w internet kilka ciekawostki do przedstawienia. W każdym razie Bułgarzy, podobnie jak Grecy, traktują Macedonię trochę jak takiego biednego, małego siostrzeńca. Często Serbowie też tak traktują. Albańczycy w sumie też. Kształt północnej Macedonii jest bardzo prosty do odtworzenia. Możecie się pochwalić, że potraficie odrysować kształt. Wystarczy przyłożyć ziemniaka do kartki lub takie kiwi, ale z wgniecioną dolną częścią i obrysować.
I macie Macedonię Północną. Macedonia Północna jest średnio małym krajem w skali świata i też Europy, ale nie takim całkiem małym. W rankingu ze swoimi dwudziestoma pięcioma przecinek siedem tysiącami kilometrów kwadratowych lokuje się na sto czterdziestym piątym miejscu pomiędzy afrykańskim Dżibuti dwadzieścia trzy przecinek dwa i Rwandą dwadzieścia sześć przecinek trzy. Jeśli chodzi o ludność, kraj ten zamieszkuje jedynie jeden przecinek osiem miliona mieszkańców, więc niewiele. Na liście krajów jest to pomiędzy Gwineą Bissau jeden przecinek sześć, a Łotwą z niecałymi dwoma. Co ciekawe, gdyby uwzględnić na tej liście Kosowo, to byłoby prawie idealnie na tej samej pozycji co Macedonia Północna, właśnie z niecałym jeden przecinek osiem miliona mieszkańców. W kraju dominuje religia prawosławna, ale ponieważ sporym ułamkiem społeczeństwa są Albańczycy, wśród których dominuje islam, stąd Macedonia, pomijając Bośnię i Hercegowinę, jest krajem słowiańskim z największym odsetkiem wyznawców religii muzułmańskiej. Największym miastem jest Skopje, należące do tych stolic, które idealnie oscylują wokół pół miliona mieszkańców. Poza tym żadne inne miasto nie ma nawet stu tysięcy mieszkańców. Najbliżej do tej granicy jest miejscowość Bitola. Macedonia Północna ma jeden z wyższych poziomów bezrobocia w Europie. Waha się zawsze ostatnio pomiędzy piętnaście a dwadzieścia procent, a aż czterdzieści pięć procent wszystkich produktów eksportowych tego kraju trafia do Niemiec. Jeśli chodzi o historię, to są we mnie dwa wilki. Jeden z nich mówi, że o, jeśli nawiązać do wielkiej historii państwa Aleksandra Macedońskiego, czy też Wielkiego, no to można by powiedzieć, że ta historia jest bardzo głęboka i olbrzymia. Państwo sięgało aż do o, współczesnych Indii, więc na pewno by się to nie zmieściło w tym odcinku. Ale jest też drugi wilk, który raczej każe zakotwiczyć mi w dziewiętnastym wieku i tworzeniu się państwowości, czy też świadomości współczesnej Macedonii. Ale jeśli jednak oddać słuszność tej teorii pierwszej, że Macedończycy mają prawo się upominać o wspólną historię z Imperium Aleksandra Wielkiego, to Macedonia byłaby krajem jednym z trzech na świecie, obok chyba Mongolii i państwa kościelnego, który powierzchniowo był największy w stosunku do tego, jaki jest teraz. Macedonia była odrębną prowincją rzymską w miejscu obecnej północnej Macedonii, ale też trochę Albanii, trochę Macedonii greckiej. W Cesarstwie Wschodniorzymskim Macedonie były dwie, Macedonia Prima i Salutaris, i ta Salutaris pokrywała się z granicami obecnego państwa. Co ciekawe, za panowania późnych Bizantyjczyków teren obecnej Macedonii nazywał się prowincją Bułgaria, a prowincja Macedonia była na terenie współczesnej Bułgarii. I ta potężna Bułgaria jako cesarstwo, ale też przez pewien czas Królestwo Serbów, mocne również na Bałkanach, był też despotat Epiru, Tesalii. Te państwa posiadały ziemię macedońską przez dość długi czas, aż oczywiście trafiła w ręce Osmanów, jak i połowa Bałkanów. Okres wieku osiemnastego i dziewiętnastego to wzmożona hellenizacja tych terenów, zakończona eskalacją wrogości i wojnami bałkańskimi, ale też kształtowanie się świadomości macedońskiej. Wszyscy wiemy, że po rozpadzie Jugosławii w dziewięćdziesiątym drugim roku stosunkowo bezkrwawo Macedonia stała się niepodległym, dość biednym państwem, którego wyboista droga i bycie poważnie traktowanym organizmem państwowym doprowadziła do dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli do członkostwa w Sojuszu Północnoatlantyckim. Wyjątkowy temat. Nazewnictwo. W świetle decyzji parlamentu w Skopje oraz ratyfikacji nowej nazwy przez parlament o dziwo grecki, tak naprawdę od całkiem niedawna mamy kraj o nazwie Macedonia Północna. Drobnostka, ale ile było w międzyczasie kłótni, konfliktów, sporów na ten temat. Łącznie z blokowaniem akcesu do Unii Europejskiej. Grekom nie podobało się na przykład, że Macedończycy, według nich bardziej bliżsi Bułgarom, przywłaszczyli sobie prawo do historycznej Macedonii, właśnie z Aleksandrem Wielkim między innymi, ale też tej, która się znajduje właśnie bliżej Saloników. Ale jak wiemy, nie do końca słusznie, bo jak już powiedziałem wcześniej, historyczna Macedonia rezonuje na dwa kraje obecnie, właśnie na Macedonię Północną i Grecję. No i kazali nawet zmienić nazwę lotniska w Skopje, żeby nie była imieniem Aleksandra Wielkiego. Wydaje mi się jednak, że nazwa Macedonia Północna i tak jest dużo lepsza niż Fyrom, to jest skrót anglojęzyczny od byłej Republiki Jugosławiańskiej Macedonii, którą O N Z ustanowiło w latach dziewięćdziesiątych na początku, również na wniosek protestów w Grecji już wtedy. W dwa tysiące piątym roku było bardzo blisko zatwierdzenia nazwy Republika Macedonii Skopje. Grecja powiedziała nie. W dwa tysiące siódmym na dwustronnym szczycie w Atenach O N Z zaproponowało nazwy rozjemcze takie jak Konstytucyjna Republika Macedonii, Demokratyczna Republika Macedonii, Niezależna Republika Macedonii, Nowa Republika Macedonii, Republika Górnej Macedonii. Proszę, macie aż pięć propozycji, wybierzcie sobie którąś. Jak myślicie, jak zachowała się Grecja? Nie, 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 nie. Co powiecie na nie? Tak samo druga flaga tego kraju i tak w koło Macieju. Zawsze Grecja miała jakieś pretensje. Ciociu, czy ty zawsze musisz mnie krytykować, jak tylko cokolwiek powiem i mam jakieś własne zdanie? Nie mówi się mnie, tylko mnie. Hmm.
Nie znam drugiej takiej telenoweli w historii, żeby jeden kraj wywierał nacisk na drugi z powodu nazwy. Macedonia Północna dzięki zmianie nazwy trafiła do ekskluzywnego grona kilkunastu krajów, które w nazwie swojej oficjalnej mają kierunek świata. Jest tam Korea Północna, Timor Wschodni, Sudan Południowy, Sahara Zachodnia, w Europie może to nie państwa, ale Irlandia Północna. Walutą Macedonii Północnej jest denar. Ma nawiązywać do rzymskich denarów. Zastąpił on jugosłowiański dinar, a dzieli się na deni. Na banknotach faktycznie sporo motywów rzymskich i antycznych jednocześnie. Zwierzaki. Na jednym deni jest pies, na dwóch deni ryba, na pięciu ryś, na dziesięciu paw. To jeszcze niestety nie koniec kłótni macedońsko-greckich. Macedonia podobnie często jak położenie zmieniała ostatnio flagi. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku była taka, jeszcze taka pojugosławiańska z gwiazdą. Następnie została zmodyfikowana na taką, z gwiazdą pośrodku. Jej Grecy też nie zaakceptowali i z tego powodu wprowadzili nawet sankcje ekonomiczne na Macedonię, dlatego że uważali, że Macedonia przywłaszcza sobie motyw gwiazdy z Werginy. Więc w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zmieniono ją na taką, z szerokimi, charakterystycznymi promieniami dominującymi właściwie nad czerwienią i tych pasów złotych jest więcej. Przedstawione na fladze, to ma być tym razem słońce, nawiązuje do słów pierwszej strofy hymnu Republiki Macedonii. Grecjo, czy może być taka flaga? Może. W wielu relacjach pojawia się określenie Skopje jako stolicy dość brzydkiej, nieurokliwej, ale bądźmy uczciwi i nie zapominajmy, że to była jedna z najbardziej zniszczonych stolic w Europie. Obok Warszawy chyba nawet najbardziej, w osiemdziesięciu pięciu procentach została zniszczona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku przez katastrofalne trzęsienie ziemi. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli znacie jakieś inne ciekawostki na temat Macedonii, śmiało wpisujcie w komentarzach, oczywiście uprzednio odhaczając swoją obecność łapką w górę. Niechaj tym razem będzie to za to, aby Grecja ciocia się już nigdy nie przyczepiła o nic do Macedonii Północnej.